Czy owoce są zdrowe? Jako osoba faworyzująca dietę carnivore oraz duży sympatyk diety ketogenicznej, generalnie do tematu owoców podchodzę podobnie jak do warzyw. Uważam je za mocno przereklamowane. Zdecydowanie ten odcinek nie spodoba się komuś, kto kocha owoce, nie wyobraża sobie bez nich życia i uważa, że owoce to samo zdrowie, mają dużo witamin itd. Ten odcinek jest właśnie pod kątem eliminacji węglowodanów z naszej diety. Jest dla osób, które chcą albo muszą eliminować węglowodany, owoce, a fruktoza zawarta w owocach należy do grupy węglowodanów. Mam na imię Beata i witam Was serdecznie na kanale Keto Travelers. Na tym kanale dzielimy się wiedzą głównie na temat diety ketogenicznej, ale również wpływu diety na nasze zdrowie oraz o tym, jak wzbogaciła się nasza wiedza na przestrzeni czasu. Pozdrawiam serdecznie gorąco naszych stałych widzów oraz zachęcam nowych widzów do subskrypcji naszego kanału. A więc odcinek o owocach warto zacząć od tego, że dzisiejsze owoce niczym nie przypominają ich praprzodków. W wyniku rozwoju agrykultury oraz nauki przez ostatnie jakieś 150-200 lat człowiek udoskonalił produkcję owoców poprzez najpierw krzyżówki, a potem już laboratoryjne modyfikacje. Oba sprowadzają się w zasadzie do modyfikacji genetycznych. Dlaczego? No więc dlatego, aby owoce były bardziej odporne na choroby, aby były większe, aby były bardziej smakowite, czyli po to, aby sprzedać ich więcej. Zwłaszcza ten ostatni czynnik jest mocno związany z ilością cukru w owocach, bo nie wiem, czy Wam wiadomo, ale oprócz fruktozy owoce również zawierają sacharozę. I to wcale nie aż tak mało. A uzależnienie od smaku słodkiego to nie jest wcale mit. Dla osób, które starają się odzwyczaić od kojarzenia smaku słodkiego z czymś przyjemnym, z czymś, bez czego nie mogą się obyć, czyli są od tego właśnie uzależnione, powinno ich to zaciekawić. Zamiana lodów na owoce, bo owoce są zdrowe. Albo zamiana obojętnie czego słodkiego, gazowanego napoju na owoc, bo owoce są zdrowsze. Taką zamianę można określić trochę jak zamienił stryjek siekierkę na kijek, bo owoce obecnie są teraz bardzo, bardzo słodkie. Są owoce o mniejszej ilości węglowodanów, głównie te z grupy jagodowych, takie rosnące nisko przy ziemi. Często można je też spotkać dziko rosnące w lesie i mowa tutaj o jagodach czy jeżynach na przykład.
Jednak faktem jest, że fruktoza potrafi zrobić niezłe spustoszenia w naszym organizmie. Oczywiście nie mówimy tutaj o okazjonalnym spożyciu owoców raz na jakiś czas. Mówimy o osobach, które wywaliły z diety słodycze i zastąpiły je przysłowiowymi tonami owoców, bo cukier z owoców jest zdrowy. A więc fruktoza jest monosacharydem. Znajduje się tak naprawdę w każdym owocu. Jest jej dużo w kukurydzy i przemysłowo właśnie uzyskuje się duże ilości syropu kukurydzianego, który jest składnikiem napojów słodzonych. Większość ludzi jest w stanie dobrze tolerować fruktozę. Nasz organizm jest do tego przystosowany, więc okazjonalne spożycie garści jagód, nie wiem, połowy banana, czy nawet łyżki miodu do jakiegoś wypieku nie zrobi Wam różnicy, a na pewno nie zrujnuje Waszej diety ketogenicznej. A jest nawet trend w świecie carnivore dopuszczający właśnie od 10 do 20% owoców, głównie jagodowych, może niekoniecznie owoców, co bardziej węglowodanów i w tą grupę głównie wchodzą tutaj właśnie owoce czy jakieś wariacje na temat roślin, korzonków itd. Niektórzy dopuszczają również trochę miodu, ale jest to tylko jakby w okresie letnim, gdzie głównie te owoce występują czy dominują. Zjadanie zbyt dużych ilości fruktozy będzie powodowało podniesienie kwasu moczowego, co może prowadzić do podwyższonego ciśnienia krwi, wzmożonych ataków dny moczanowej u osób z dną, wzmożenie nasilenia zapalenia i bólu stawów, a i wzmożenie lub nasilenie problemów skórnych, zwłaszcza przy trądziku i egzemie. Zbyt dużo owoców w diecie to również podniesiony poziom VLDL, czyli jest tutaj Very Low Density Lipoprotein i triglicerydów. Oba te wskaźniki mogą mieć wpływ na ryzyko zawału serca lub udaru mózgu. Wysokie poziomy cholesterolu VLDL są związane z rozwojem złogów blaszek miażdżycowych na ścianach tętnic, które zwężają przejście i ograniczają przepływ krwi. Oczywiście w opisie filmu znajdziecie linki do badań, jest ich sporo, jedno na szczurach, ale drugie jest również na ludziach. To są te, które jakby na szybko udało mi się znaleźć, ale zwiększona konsumpcja owoców to również ryzyko wyhodowania sobie otłuszczonej wątroby czy trzustki. Fruktoza niestety nie powoduje sygnałów dla naszego organizmu, że jesteśmy pełni, więc jest bardzo łatwo przekroczyć ilości węglowodanów w diecie, które nasz organizm bezpiecznie może tolerować. Zwiększone spożycie może powodować chroniczną insulinooporność, która prowadzi w konsekwencji do cukrzycy typu drugiego. Kolejne to leptin resistance, czyli jest to takie pojęcie, gdzie Zwiększenie odporności na sygnał hormonalny, że jesteśmy pełni, czyli niegłodni. Nie muszę chyba wspominać, że to zaburzenie to bardzo krótka droga do przejadania się i plagi otyłości. Kolejne. Fruktoza może też przysporzyć kłopotów osobom ze schorzeniami jelit. To, że nasze komórki nie mogą przyjąć fruktozy, nie znaczy, że bakterie jelitowe jej nie kochają. Kochają i to bardzo. Karmią się nimi, może to powodować większą produkcję gazów, rozwolnienia czy też zaparcia, zwłaszcza u osób z IBS. Wiemy, że spożywanie dużych ilości glukozy będzie powodowało zacukrzenie komórek. Mamy na to test HbA1c, który to właśnie mierzy. Ale fruktoza również zacukrza nasze komórki i to w siedmiokrotnie większym stopniu. Bardzo ciekawe badanie na szczurach dotyczące tego tematu znajdziecie również w opisie. Jeśli macie kogoś w Waszym otoczeniu, który głęboko wierzy w zdrowotną siłę owoców albo spożywa ich co dzień w dużych ilościach, a martwicie się jego zdrowiem, podeślijcie mu ten film, zwłaszcza linki do badań. Są po angielsku, ale Google oczywiście zrobi, translator Google zrobi tutaj naprawdę dobrą robotę. Wierzę, że bardzo większa część z Was będzie w stanie sobie to przetłumaczyć i zrozumieć, o co chodzi w tych badaniach. Standardowo zapraszam Was też do zostawienia komentarza pod filmem. Co o nim myślicie? Czy odcinek dał Wam trochę do myślenia? Mam nadzieję, że tak. I co? Do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się, cześć.